Witam serdecznie, nazywam się Maria Górska, jestem redaktorką naczelną serwisu Sestry tworzonego przez polskich i ukraińskich dziennikarzy z biurem w Warszawie. I temat naszej dyskusji brzmi, czy Europa jest gotowa na wojnę? Uczestnicy panelu, przywitajmy. Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego, wiceprzewodniczący Prezydium Europejskiego Komitetu Regionów. Witam. Jarosław Wolski, polski politolog i dziennikarz obrony, publicysta, autor projektu Wolski o wojnie w YouTube. I Rajmund Andrzejczak, szef Sztabu Generalnego w osiemnastym dwudziestym trzecim latach. Witam. I dyskutować będziemy o tym, czy Europie grozi wojna i jeśli tak, czy jesteśmy na nią gotowi. Premier Polski Donald Tusk już mówi o tym, że w Europie już teraz mamy czasy przedwojenne, a analiza przeprowadzona w te dni przez Institute of the Study of War, amerykańskiego Centrum Analitycznego w związku z rotacjami w rosyjskim rządzie, rządzie mówi o tym, że Putin przygotowuje się do nowej wojny i ewentualnie do interwencji i przyszłej konfrontacji z krajami NATO. Posłuchajmy opinii naszych gości, na ile ich zdaniem wojna grozi Europie. I zaczniemy od marszałka Woźniaka. Proszę, panu słowo.
Dzień dobry Państwu. Znaczy na to pytanie mam dwie odpowiedzi. Pierwsza jest taka, że wojna właściwie już jest, a druga jest taka, że to zależy od nas, czy ona będzie u nas, tak? I to myślę, że obie, obie mogłyby być uznane za prawidłowe. Mi zależało, żebyśmy porozmawiali na ten temat, bo cały czas mówimy o tej zapowiedzi dość dramatycznej, że może nas spotkać konflikt wojenny również na naszym terytorium i w związku z tym należy coś z tym zrobić. Nie można sobie czekać i liczyć na to, że, że coś się stanie samo. Więc to jest raczej taki element mobilizacyjny, bo rzeczywiście można powiedzieć z perspektywy mnie jako samorządowca, ja nie dostrzegam naszych zdolności do ochrony ludności na dzisiaj. Mamy właściwie jedyną siłę, która jest w stanie udzielić pomocy, to są ochotnicze straże pożarne, poza tymi służbami mundurowymi, które, które w Polsce funkcjonują, ale one mają określoną liczebność i określone zadania, więc tylko taka masowa formacja, która byłaby w stanie udzielać pomocy, to jest Ochotnicza Straż Pożarna, ale też jest potrzebna też infrastruktura i pewien system działający. Więc myślę, że to jest poważne wyzwanie i zadanie dla nas wszystkich, żeby zbudować pewną architekturę systemu ochrony ludności, wyposażyć ją w określone elementy, chociażby miejsca schronienia, I też wyposażyć ludzi w kompetencje, w pewne schematy działania. Myśmy to wszystko zaniedbali, myślę, nie tylko w Polsce, bo myślę, że w wielu krajach Europy, chociaż są takie, które można by stawiać za wzór, chociażby Szwajcaria czy, czy, czy w Skandynawii są kraje, Finlandia na przykład, które są bardzo dobrze przygotowane do tego rodzaju zdarzeń. Natomiast myślę, że warto bez wątpienia o tym rozmawiać, bo z takiego przeglądu i też moich doświadczeń, rozmów z przedstawicielami samorządów Unii Europejskiej, zwłaszcza krajów Europy Zachodniej, każda wzmianka o zagrożeniu rosyjskim, a robię to od piętnastu lat w Brukseli w Komitecie Regionów, spotykała się natychmiast z ripostą na przykład francuskich kolegów z lewicy, którzy mówili, bo ty jesteś Polak, a ty jesteś rusofobem, ty jesteś, ty widzisz takie rzeczy, które w ogóle są jakimiś fantasmario,
Fantasmagoriami. I teraz to się zmienia potężnie.
fantasmariogami, a, a to się okazało realną rzeczywistością, realnym zagrożeniem.
Dziękuję. Dziękuję. Panie Wolski, jakie są Pana spostrzeżenia w sprawie zagrożenia wielkiej wojny w Europie?
Dzień dobry Państwu. Ta wojna trwa już od dłuższego czasu. Trzeba pamiętać o tym, że Europa od wielu dekad jest polem rosyjskich operacji, które mają na celu przede wszystkim rozmontowanie jedności europejskiej, które mają na celu podważenie zaufania Europejczyków do kwestii integracji, do kwestii wspólnotowych, do kwestii konsolidacyjnych w Europie. To są działania, które mają przede wszystkim na celu podważenie zaufania, spowodowanie pewnego rodzaju polaryzacji społeczeństwa, spowodowanie braku zaufania albo kryzys zaufania obywateli do własnego państwa. I trzeba pamiętać o tym, że Rosjanie prowadzą szereg operacji tak zwanych kognitywnych, które polegają na tym, że starają się do nurtów dyskusyjnych, akademickich i eksperckich na Zachodzie wprowadzić poglądy i tezy, które wprost podważają sens obecności NATO, podważają gwarancje sojusznicze, podważają albo starają się podważyć potrzebę realizacji zobowiązań sojuszniczych, chociażby względem flanki wschodniej NATO, więc są to działania rosyjskie, które trwają nie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, nawet nie od dwa tysiące czternastego roku, tylko od wielu, wielu lat. I są to działania, które niestety w niektórych przypadkach są wręcz spektakularnie skuteczne. Należy mieć tego po prostu świadomość i wiedzieć, że my nie oczekujemy Rosjan. Rosjanie już tu są. Rosjanie tak naprawdę już w tej chwili bardzo intensywnie działają. Nawet jeżeli to nie są wprost operacje o charakterze kinetycznym, jeżeli to nie jest wojna, to są to działania, które mają na celu przygotowanie korzystnych, korzystnego gruntu dla Rosjan do po prostu zmiany tego porządku, który Rosjanie oceniają jako dla siebie bardzo niebezpieczny i im zagrażający. Rosjanie dążą do zmiany stanu rzeczy, czyli do odwrócenia pewnego nowego ładu, który wytworzył się w Europie po upadku dwubiegunowej rywalizacji.
Dziękuję. Generał Andrzejczak, jaka jest Pana opinia w tej sprawie ryzyka ataku Rosji na jeden z krajów NATO i na ile wojna grozi Europie i Polsce już dziś?
Ciekawe, witam serdecznie. No, jako żołnierz pewnie powinienem mieć najwięcej odpowiedzi tutaj, natomiast mam wątpliwość co do tego, czy na pewno mówimy o tym samym wszyscy, bo dzisiaj mamy Wojnę oczywiście na Ukrainie, jest wojna w, w Gazie, ale też jest wojna cenowa, celna i nawet mamy wojnę na głosy. Tak? Dzisiaj, jeżeli nie użyjemy słowa wojna, to nikt nas nie będzie chciał słuchać, więc trochę żeśmy nadużyli tego słowa i na końcu dnia już nie wiemy, czy to jest wojna między sąsiadami, taka niegroźna, czy to jest wojna między podmiotami państwowymi. Także to bym zalecał szklankę zimnej wody i żeby ustalić aparat pojęciowy. Rozumiem, Pani Mario, że mówimy o konwencjonalnej wojnie w Europie dużej skali między państwami, tak?
Akurat tak.
Tu akurat pani, pani tak, jako, jako Ukrainka urodzona w Kijowie doskonale to rozumie. Więc zadajmy sobie pytanie, o jakiej wojnie mówimy, gdzie, kiedy i tak jak tu pan marszałek powiedział, czy ona koniecznie musi być, tak? Bo to jest równanie z wieloma niewiadomymi, na które mamy ciągle wpływ. Więc wydaje mi się, że na tą chwilę, tak jak tutaj mówi pan Jarosław, mamy mnóstwo indykatorów. Dopiero nam się tutaj zapaliło w czterech miejscach w kraju z zupełnie nieznanych powodów. Są ataki na infrastrukturę cybernetyczną, na infrastrukturę krytyczną, rakiety przekraczają przestrzeń. Czy to jest stan wojny, o którym mówimy, taki, który by doprowadził nas do punktu, kiedy prezydent ogłasza mobilizację, tak, i, i korzysta z tego instrumentarium? Więc jeżeli tych pytań sobie tutaj nie postawimy i nie, nie zastanowimy, czy na pewno nie nadużywamy troszeczkę tej retoryki wojennej, to może nas zaprowadzić do, do złych konkluzji. Natomiast czy ona będzie? No pewnie w trzydziestym dziewiątym wszyscy sądzili, że, że nie będzie. Nawet byli tacy politycy, którzy, pamiętacie, przywozili nam pokój na tym kartce papieru napisane. Ja nie wiem, Pani Mario, czy, czy tak w styczniu jeszcze na Ukrainie, w, w Kijowie wszyscy wierzyli, że to będzie. To też był jakiś taki...
Boże, pan, panie generale, ja zaczynam myśleć, kto tutaj jest dziennikarzem. Pan tak po prostu perfekcyjnie to poprowadził teraz.
Nie jest...
Ja opowiem.
Okej, okej.
Odpowiem na pana pytanie chętnie i nawet planowałam podzielić się swoim doświadczeniem.
Okay. Natomiast myślę, myślę że, że również kilka, kilka miesięcy temu w Izraelu nikt nie sądził, że to się wydarzy. Więc lepiej jest przygotować się mentalnie, psychologicznie, pod względem instrumentarium prawnym, tu się absolutnie z, z panem zgadzam, tak? No a potem już mamy resztę, to co możemy wyegzekwować, tak? Czyli te czynności, które, które trzeba, trzeba potem zamienić w ogólnie pojęte bezpieczeństwo. Także ja osobiście jako żołnierz uważam, że trzeba się nad tym mocno zastanowić, bo prawdopodobieństwo tej wojny jest bardzo wysokie.
Teraz o tym porozmawiamy. Dziękuję za tę opinię. Za chwilę będzie kolejne pytanie, a tymczasem chciałam podzielić się z Państwem własną wizją, moją historią, bo tak samo jak Europejczycy, jak kraje Europy teraz Zjednoczonej, my w Ukrainie nie czekaliśmy na tę wojnę. Ja chociaż miałam ostatnie kilka tygodni spakowaną francuską walizkę na korytarzu, ale prowadząc moje programy w studiu pięknym Espresso w Kijowie, a później popijając kawę w ulubionej włoskiej restauracji na Bogdana Chmielnickiego, nie wyobrażałam czołgów na naszych ulicach. I tak samo e, moje koleżanki, które dziś razem ze mną e, jako uchodźczyni i Tworzą dziś ten magazyn Sestry E U wspólnie z polskimi dziennikarzami, którzy podstawili swoje ramię. I wśród nich są, wśród nich, wśród tych moich koleżanek jest Tetiana, która robiła reportaże z południa Ukrainy o ekologii, a za chwilę straciła męża na wojnie i z niemowlakiem okazała się w szelterze w Olsztynie. Wśród tych dziewcząt jest Olena, która siedzi tutaj na sali, która była gwiazdą telewizji, a w jeden dzień została ochroniarzem na budowie w Warszawie. Jest Anna, która kręciła piękną reklamę, a za kilka dni szukała lekarzy dla dzieci zgwałconych przez rosyjską armię. Dziś razem tworzymy ten magazyn Sestry i opowiadamy o naszym uchodźstwie, o obronie dla Ukrainy i o obronie naszego wspólnego domu Europy. I w związku z tym to my teraz mamy pytanie do Państwa. Na ile Państwo jesteście gotowi bronić ten nasz wspólny dom? Dziś, kiedy Putin e, zrzuca nowe i nowe bomby na Charków i kaleczy albo zabija ukraińskie rodziny, jak Państwo uważa, na ile Państwo jest, są gotowi obronić wspólną, bezpieczną Europę? Proszę, pan, Panie Marszałku.
No to jest to bardzo dobre pytanie, bo to jest przede wszystkim kwestia świadomości, na co jesteśmy gotowi. I żeby może nie rozwijać za bardzo tych myśli, powiem tak. Można założyć bez dużego błędu, że na wypadek zagrożenia część osób z Polski wyjedzie, a część zgłosi się do armii, żeby walczyć. To jest chyba naturalne i to nastąpiło też na Ukrainie, prawda? Niektórzy zgłosili się do armii i to bardzo cenne osoby, widzimy ich czasami na relacjach filmowych, a część po prostu wybrała ucieczkę, tak? I nie mam na tutaj na myśli oczywiście kobiet i dzieci, ale również mężczyzn, więc taka postawa jest, myślę, obecna w każdym społeczeństwie. Natomiast na pewno mentalność jest tutaj kluczowa, bo my dzisiaj jesteśmy w takim momencie, kiedy bardzo dużą pracę wykonali wszyscy Ukraińcy w Europie. Ja, ja też wspierałem moją koleżankę przewodniczącą Rady Regionalnej z Charkowa, właśnie z Charkowszczyzny, bo ona dostała takie zadanie i, trzeba powiedzieć, perfekcyjnie je wykonywała. Ja jej w tej pomagałem. Spotkania z przedstawicielami, szefami regionów europejskich, Bretanii, Emilii-Romanii, włoskich, francuskich, niemieckich. To była ciągła narracja o tym, że wojna, jak ona wygląda, jak Ukraińcy potrzebują pomocy i że to jest realny świat, który ma miejsce kilkaset czy, czy powiedzmy tam więcej niż tysiąc kilometrów od nas, ale ona się dzieje, tak? Bo, bo ta świadomość zagrożenia, dopóki to jest bardzo daleko, to to jest cały czas obrazek filmowy, tak? I, i myślę, że my dzisiaj też, gdybyśmy stanęli przed taką sytuacją, że właśnie naszą granicę, teoretycznie oczywiście, przekraczają wrogie wojska, jak się zachowamy, tak? Jedni będą uciekać, drudzy będą się starać przeciwdziałać, ale cały czas dla nas jest to w pewnym sensie abstrakcja. Wydaje mi się, że w tej retoryce wojennej no jest z jednej strony pułapka, że może przesadzamy, tak jak pan generał powiedział, no jeszcze nie mówimy o działaniach zbrojnych na terytorium Polski, ale z drugiej strony, jeśli nie będziemy o tym mówić, że to jest realna perspektywa, być może odległa, ale realna perspektywa, nie przełamiemy w sobie takiego poczucia, że jesteśmy bezpieczni, właściwie o co tu chodzi? Szkoda tych pieniędzy na schrony, na wyposażenie, na budowę formacji, szkoda tego czasu i tych pieniędzy. Lepiej wydać na szkołę, lepiej wydać na coś innego. No taka postawa w Europie jest obecna.
Dziękuję. Dziękuję. Panie Wolski.
To jest ślepa uliczka.
Znaczy, ja bym to chciał zauważyć, że jest gremialne nieporozumienie, kiedy mówimy o tych kwestiach, ponieważ nie mówi się o przygotowaniu sił zbrojnych R P, a nie mówi się o odporności państwa. Odporność państwa jest terminem zdecydowanie szerszym i trzeba powiedzieć wprost, że bałagan prawny jest gorszy niż słaba armia. Nieprzygotowanie społeczeństwa jest gorsze niż słaba armia. I teraz ja nie będę rozstrzygał, czy armia polska jest gotowa, czy jest niegotowa, czy jest silna, czy jest słaba, tylko chciałbym zwrócić uwagę na to, że walczy całe państwo. Walczy, walczą wszystkie instytucje państwa i walczy całe społeczeństwo. Nie trzeba być na froncie, żeby naprawdę zrobić dużo dobrego na rzecz wysiłku sił zbrojnych. Natomiast u nas niestety państwo polskie w pewnych obszarach jest przeraźliwie słabe, w pewnych obszarach jesteśmy przeraźliwie niegotowi do wojny, co wynika z trzydziestu lat spokoju, co wynika z trzydziestu lat nieprzyjmowania do siebie, że może grozić nam wielka wojna, że może grozić nam pełnoskalowy konflikt, który może dotrzeć do terytorium Polski. Wynika to z tego, że została zerwana pewna ciągłość instytucjonalna. Niestety w Polsce pokonuje myślenie silosowe, pokonuje, pokutuje brak systemowości i bardzo wiele rzeczy to są kwestie organizacyjne, które wymagają relatywnie niewielkich nakładów finansowych. Natomiast często państwo polskie okazuje się być przerażająco nieskuteczne w kwestiach systemowych, które nie wymagają wielkich nakładów, tylko po prostu uporządkowania pewnych spraw, które są. To jest pierwsza rzecz. Natomiast druga rzecz, którą chciałbym dodać, mówi się czasami, że największym sukcesem diabła jest przekonanie grzesznika, że piekła nie ma. I troszeczkę w ten sam sposób działają Rosjanie, którzy przez lata starali się uśpić społeczeństwa zachodnie, starali się podzielić społeczeństwa zachodnie i starają się w tej chwili za wszelką cenę podważać zaufanie krajów członkowskich NATO do pewnych struktur natowskich.
Dziękuję. Panie generale.
Panie Mario, ja się przez chwilę zamieniłem w rolę dziennikarza, pan Jarek się zamienił w szefa sztabu, bo gadasz jak szef sztabu generalnego, także to mamy zamienność funkcji całkiem dobrą. Zresztą jedna, jedna rzecz, którą chciałbym tutaj, nie, nie chciałbym oczywiście oceniać tej, tej postawy, o której mówi pan marszałek. Oczywiście jadąc tutaj przeczytałem te najnowsze sondaże tak zwane, tak? Gotowości, kto by został, kto by wyjechał, kto nie ma zdania. To jest ciągle emocja dnia dzisiejszego. Nie wiemy tak naprawdę, nigdy naprawdę nie wiemy, co by się stało w, w czasie próby. Natomiast, szanowni państwo, my naprawdę przez te ostatnie trzydzieści pięć lat zbudowaliśmy potęgę państwa. My naprawdę mamy czego bronić. Ja studiowałem tutaj w Poznaniu w latach osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt jeden. Z wielką przyjemnością tu zawsze przyjeżdżam. To jest nie to miasto, tak? E, Nasz progres, tak, rozwoju gospodarki jest przykładem dla wielu, wielu innych. Więc od takiego punktu powinniśmy tutaj wyjść, że my nie mamy zamiaru nigdzie wyjeżdżać. Będziemy się po prostu bić. I to jest, to jest najważniejszy czynnik. Wspaniała polska młodzież. Gdziekolwiek nie zajadę, z ogromnym potencjałem zakładają startupy, wymyślają nowoczesne technologie. Więc tutaj od, zastanówmy się, czego nie chcemy stracić najpierw, a nie kto pierwszy kupi bilet. Zresztą myślę, że na tych lotniskach i tak byśmy czekali, tam żandarmeria i byśmy spytali, czy na pewno wszyscy mają tutaj uregulowany stosunek do służby wojskowej, tak nawiasem. Także. Natomiast jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, że w tym czasie refleksji, teraz jak popatrzymy, to każdy, każdy wymaga szacunku, każdy wymaga podejścia takiego indywidualnego, tak? I trzeba respektować poglądy, postawy, modele życia, jakie każdy z nas przyjmuje. Natomiast na końcu dnia jest jeden dokument, na który się umówiliśmy, szanowni państwo. Jeden zasadniczy. Ustawa zasadnicza. Konstytucja. Ona mówi jasno i wyraźnie, że za obronę, tak jak powiedział tutaj Jarek, odpowiada każdy obywatel tego kraju. Każdy. Nie, nie oczekujemy, żeby każdy biegał z karabinem. Jeżeli ktoś pracuje w mediach, niech będzie dziennikarzem w czasie wojny. Jeżeli pracuje w I T, no nie dajmy mu tutaj granatnika, bo mamy tutaj ludzi, którzy sobie z tym radzą nieźle. Natomiast to, o czym mówi pan marszałek, ta synergia nasza wewnętrzna, zgoda, budowanie tej, tej myśli wspólnotowej i uświadamianie sobie ogromnej wartości, którą tutaj, którą zbudowaliśmy wspólnie przez te trzydzieści pięć lat, powinno być dla nas inspiracją. Moje zdanie zawsze jest takie, pani Mario, my o żadnej wojnie tu nie mówimy. Chcemy zbudować takie siły zbrojne, że jeżeli dotkniecie centymetra tej ziemi, to spalimy was na trzysta. Full stop.
I w tym są tak podobni Polacy i Ukraińcy. Dlatego musimy trzymać się razem i właśnie to robimy. Mówiliśmy o obwodzie charkowskim i chciałbym podkreślić, że ten obwód jest regionem partnerskim województwa wielkopolskiego oraz Charków jest miastem partnerskim Poznania. Więc pytanie do pana marszałka, jak pan postrzega sytuację w obwodzie charkowskim z tym ciśnięciem Rosjan i z próbą Putina przerwać linię frontu. Widzimy, że dziś Politico pisze, że prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski skasował wszystkie zagraniczne wizyty w związku z zaostrzeniem się sytuacji na Charkowszczyźnie.
No ja się o sprawach militarnych nie będę wypowiadał, bo nie jestem fachowcem, mimo że jestem oficerem rezerwy, ale to już dawne dzieje.
To sprawdzimy ten przydział mobilizacyjny.
Tak. Na razie jest zawieszone. Natomiast jeśli chodzi o Charków, no niepokoimy się bardzo o, o, o naszych przyjaciół, bo oni są bardzo blisko granicy przede wszystkim i, i zwierzali się z tego, że oni nawet jak się pojawia sygnał o nalocie, to oni nie zdążą nigdzie pójść, bo to jest tak naprawdę kilkadziesiąt sekund lotu tej rakiety i oni po prostu nasłuchują, gdzie ona padnie, tak? Czy gdzieś nad nimi, czy dalej. Więc często nawet nie ma czasu na tę ewakuację, to jest naprawdę blisko granicy rosyjskiej. Więc to jest, ta, to jest to zagrożenie. Natomiast zdaje się, że są tam ufortyfikowani najgorzej, więc, więc jeśli będzie tylko siła żywa i, i, i amunicja i broń, to myślę, że tak łatwo nie pójdzie Rosjanom w tym, w tym miejscu. Ale ja nie jestem wojskowym, więc się nie wypowiadam. Natomiast, natomiast cieszę się z tego, że myśmy całkiem niedawno im kupili siedem nowych karetek. W czasie, kiedy Kongres zastanawiał się nad pomocą, kiedy struktury Unii Europejskiej zastanawiały się nad pomocą, mój sejmik, moi radni podjęli decyzję jeden milion euro na rzecz Ukrainy na zakupy nowoczesnych, pełni wyposażonych ambulansów. Pojechały na Ukrainę i myślę, że dobrze służą w tej chwili, zwłaszcza, bo, bo myślę, na tym polega nasza, nasza pomoc, nasza pomoc na rzecz ludzi, nasza pomoc na rzecz armii ukraińskiej. Dopóki chcą się bronić, dopóki są zdecydowani, są bardzo dzielni, to trzeba im tylko dać możliwości materialne, amunicję, uzbrojenie, żeby, żeby się nie dali po prostu zepchnąć.
Dziękuję. Dziękujemy panu i województwu. Panie generale, jak pan widzi sytuację na Charkowszczyźnie?
No oczywiście niczego tutaj odkrywczego nie powiem, jeśli nie przypomnę, że wojna jest sprawą polityczną i sądzę, że takim głównym punktem orientacyjnym dla Rosjan teraz jest szczyt NATO w Waszyngtonie i Rosjanie przygotowują się, żeby w czasie szczytu NATO, wtedy kiedy będziemy dyskutować o przyszłości między innymi też i losów Ukrainy i członkostwa, czy jakichkolwiek innych gwarancji bezpieczeństwa, żeby przyjąć inicjatywę. Ukraina to jest cztery tysiące kilometrów granic, cztery tysiące kilometrów, z czego tysiąc kilometrów to jest front, aktywny front. Jak byłem u generała Syrskiego miesiąc temu, rozmawialiśmy, to, to to jest jego perspektywa. Tysiąc kilometrów problemów. I na jednym z nich Rosjanie teraz chcą odciągnąć uwagę od podstawowego kierunku uderzeniowego, także to jest klasyka sztuki operacyjnej. Trudno mi powiedzieć, jakie będą tutaj dalsze losy, na ile jest to niebezpieczne. Sądzę, że postawa tutaj władz ukraińskich o tym, o tym również świadczy, ale
Co musimy robić? Polska, Europa.
no, no to trzeba robić, tych karetek, trzeba tych pieniędzy, amunicję trzeba produkować. Jeżeli przegramy wojnę na Ukrainie, mówię my, my jako Zachód, jako wspólnota, jako Unia Europejska, jako NATO, jako wschodnia flanka, to za chwilę te rosyjskie dywizje staną po prostu nam u bramy i będziemy płacić dziesięć procent P K B. Więc dzisiaj mamy wybór, płacimy cztery, płacimy uczciwie. Niektórzy nie płacą nawet dwóch, więc myślę, że tą narrację trzeba pokazywać, że nas stać na to, żeby wysyłać sprzęt, tak wysłaliśmy dziesięć razy więcej czołgów niż wiele innych tutaj państw, nie będę ich wymieniał, można sobie chyba znaleźć tutaj te dane. Masę sprzętu, przyjęliśmy osiem milionów obywateli, także we wszystkich obszarach pokazaliśmy dojrzałość państwa. Natomiast dzisiaj ta dojrzałość jest potrzebna w wielu, wielu innych stolicach do podejmowania tych decyzji.
Dziękuję. Ja tylko dodam, że mój kolega Witalij Portnikow, najbardziej znany dziennikarz w Ukrainie, mówi, że okazanie się Rosji na granicy Polski oznaczałoby nie tylko Większe pieniędzy na obronę, ale również obecność takiego sąsiada oznaczałoby to, że w, do władzy w samej Polsce przyjdą siły prorosyjskie, co oznaczałoby zmierzch demokracji i wolności. Panie Wolski, ale chciałabym na koniec zapytać pana o inne, o to, że to, jak my rozmawiamy o wojnie, cały świat teraz, cała Europa, to, jakie zagłówki widzimy w światowych mediach, tworzy takie um, korzystne tło dla rosyjskiej informacyjnej kampanii, dla rosyjskiej wojny informacyjnej, która polega na tym, żeby siać strach. Jak z tym walczyć i jak rozmawiać dziś o wojnie, żeby, żeby się nie bać?
Główną bronią, bronią Rosjan jest dzielenie społeczeństw zachodnich. Jest strach, jest podważanie wiary i zaufanie w sens obrony. Rosjanie działają tak od wielu, wielu lat, od wielu dekad. Zresztą to nie jest tylko modła sowiecka, znaczy rosyjska, wcześniej Sowieci, wcześniej carat. To jest coś, co przewija się w rosyjskim kodzie kulturowym od stuleci. Rzetelne informowanie nie wystarczy. Niestety żyjemy w czasach mass mediów, żyjemy w, czasie, w czasach mediów informacyjnych, internetowych, żyjemy w czasie, gdzie informacja żyje dosłownie godzinę i umiera. I niestety żyjemy w epoce, kiedy bardzo łatwo jest manipulować odbiorcą w internecie, ponieważ on nie ma możliwości sprawdzenia, jest, jest wręcz zawalany informacjami. I bardzo prosty przykład. Amerykanie zmierzyli to, policzyli, wyszło na to, że na przykład w pandemii siedemdziesiąt procent treści było tworzonych przez boty. To były treści antyszczepionkowe, głównie czasami pro. Chodziło o dzielenie społeczeństwa i tego typu działania mamy też w przypadku wojny w Ukrainie, tego typu działania mamy też w NATO.
To jest nasza rzeczywistość. Jak z tym walczyć?
Tak. Edukacją obywateli. Tu tak naprawdę trzeba edukować ludzi już od najmłodszych, trzeba tworzyć społeczeństwo obywatelskie. Społeczeństwo obywatelskie to jest silne społeczeństwo, społeczeństwo, które ufa strukturom państwa i tutaj raczej widać wzrost, powinno być widoczny wzrost zaufania ludzi do samorządów, ponieważ w Polsce z racji zaszłości historycznych to zaufanie do struktur państwa i do władzy centralnej jest różne, delikatnie rzecz ujmując. Natomiast społeczeństwo obywatelskie w moim odczuciu umożliwi zbudowanie silnego kraju.
Dziękuję. Powiem na koniec, że Sestry E U, nasz portal, który można czytać i w języku ukraińskim, i również w języku polskim, do Dnia Dziecka dwudziestego dziewiątego maja przygotowuje teraz reportaż z pierwszej szkoły podziemnej, która otworzyła się w tym tygodniu w Charkowie. Zapraszamy oglądać ten reportaż i pomyślmy trochę wspólnie o tym, że jeżeli dziś każdy, jak mówi pan generał Andrzejczak, nie podejmie jako obywatel tych działań, które może na swoim miejscu i w swojej kompetencji, żeby obronić wspólnego, bezpiecznego domu, to jutro podziemne szkoły zostaną rzeczywistością w całej Europie i nasze dzieci będą dorastały pod dźwięki alarmów i wybuchów bomb. Dziękuję. Marek Woźniak, Jarosław Wolski, Rajmund Andrzejczak. Maria Górska.
Dziękuję pięknie. Dziękuję.